Odwrócona karta podróży. W jakiej sprawie? Macie jakąś sprawę do załatwienia, ale spóźniacie się, brakuje wam czasu, zostajecie na peronie, albo czegoś się obawiacie, jakaś sprawa wymaga załatwienia, ale wy zwlekacie z tym. Popatrzcie na drugą kartę. Klepsydra. Czas się skończył. Ten zwój to jest sprawa, którą musicie załatwić. Wy nie macie już czasu, nie możecie tego odwlekać. Zastanówcie się teraz, czy w waszym życiu nie macie jakiejś sprawy do załatwienia. Karty mówią, że już nie ma czasu, że trzeba to zrobić. Patrzcie dalej. Odwrócona karta mistrza artystów. Jest to karta ogromnego sukcesu. Sukcesu w waszej pracy, finansach, w waszym biznesie, w waszej twórczości. Coś związanego z tym waszym zajęciem potrzebuje szybkiej waszej reakcji. To jest tak, jakby istniało takie wąskie okno czasowe, które wymaga od was podjęcia jakiegoś działania i to doprowadzi was do sukcesu. Patrzcie na kolejną kartę, ten odwrócony balon. Gdy karta jest w pozycji pionowej, balon ucieka. Sprawa jest nie do złapania, nie do uchwycenia, ale jest odwrócona, jest w zasięgu waszej ręki. I ta sprawa związana jest właśnie z tą kartą mistrza artystów. Musicie się pospieszyć. Karta z balonem mówi także o tym, że kiedyś ta sprawa nie mogła być załatwiona, czegoś wam brakowało. Umiejętności, pieniędzy, pomysłów. Teraz wszystko macie, ale czas się kończy. Kolejna karta pokazuje, co was tutaj może hamować. Brak obfitości. Tego jakby się obawiacie, że to wasze działanie doprowadzi do braku obfitości, ale to nieprawda. W waszym biznesie osiągniecie potężny sukces, jak to działanie podejmiecie.
Ale popatrzcie, że wy za daleko szukacie. Zamiast, tak jak na tej karcie, zakasać rękawy i po prostu iść, sprawę załatwić, to wy patrzycie nie wiadomo po co, gdzieś daleko, czegoś szukacie, zastanawiacie się, a okręt płonie, czas się kończy, zaraz zatonie. Jak zatonie, to tego sukcesu nie będzie i faktycznie nastanie brak obfitości. Karta narodzin, nowego początku, wasze nowe narodziny. Nad kartą mistrza artystów rodzicie się na nowo. Karta także mówi o założeniu rodziny, poważnym związku, ciąża, dziecko, te sprawy, ale nie w tym przypadku. Gniazdko odwrócone, wy potrzebujecie wolności, jesteście samodzielnym artystą. Czyli karta serca piramidy mówi o waszym nowym narodzeniu. Rodzicie się na nowo jako nowy człowiek, wolny, niezależny. Ale brak materialnej rodziny nie oznacza wcale waszej samotności. Wasza duchowa rodzina jest przy was, otula was miłością. To oznacza, że realizujecie cele duszy, cele wyższego ja. Dziękuję Tobie za subskrypcję, lajka i komentarz. To był przekaz dla Ciebie.